Witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny. Kasowanie użytkowników za filmy związane z telewizją polską. Jest to kolejny precedens, który dzieje się na portalu YouTube. Wielu użytkowników, wśród mnie, zostało usuniętych z portalu YouTube za różne filmy związane z TVP. Jeden z użytkowników został usunięty za film związany z katastrofą smoleńską, jeden za czołówkę plebanii, drugi za czołówkę wiadomości. Pociąg WKD wjechał samochód osobowy. Nowa strona NCTV oraz profil na Facebooku. Nasza redakcja stworzyła profil na Facebooku oraz stworzyła testową jak na razie wersję strony internetowej. Wszystko będzie się rozwijać. Planowa wersja strony internetowej ma ruszyć 20 lutego tego roku oczywiście. Upadek Adama Małysza i zwycięzca Kamil Stoch. Materiał TVP. Mam nadzieję, że nie zostanę przez ten film usunięty z portalu YouTube.
Porysowana odłamkami lodu twarz Adama, leżał, został zabrany do szpitala w Salt Lake City, badania i później wspólnie spędziliśmy parę godzin. Zawodnicy byli na treningu, na zawodach, a chodziło o to, żeby być przy nim obecnym. Zobaczymy, jak do tego doszło. Tutaj jest mocny podmuch wiatru. Ta narta trochę tak jak wczoraj, też po wyjściu z progu, wtedy to ustabilizował, uciekała, a teraz odjeżdża, odjeżdża, kantuje.
No i jest problem, że się nie wypina. To są te nowe wiązania, które jednak inaczej reagują. Zgubił gogle.
Dziękuję za to wydanie serwisu Info. Zapraszam na kolejne wydanie serwisu Info już niebawem, w nowej jakości, prawdopodobnie z nową oprawą. Dziękuję i zapraszam. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału na portalu YouTube.